Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i zapraszam Was na kolejny odcinek z Planet Zoo. Będziemy tutaj sobie najpierw działali ze stworzeniem takiego znaku, e, ponieważ odkryłem, że możemy budować takie różne znaki, na których my coś faktycznie e, piszemy. Bo możemy zrobić te różne szyldy, na których jest, są napisane, e, nie wiem, nazwy sklep, lody, e, gifty, coś takiego. No i wpadłem na to, że w sumie mamy narzędzia do tego, żeby stworzyć takie różne drogowskazy. I tutaj, o, takie może, nie, to tego tutaj nie. Mm, znaki różne. Zawsze mi to kurczę gdzieś ucieka. Jeszcze się, o, tutaj gdzieś jest, to nie. Chyba w tamtym jednak było. Dobra, ja muszę się teraz skupić i wybrać dobre, e, dobry znak, bo na nie wszystkich znakach można pisać, więc postaram się wybrać taki, na których się to da. Jest znak stojący, edytowalny znak. Dobra, czyli to jest ten. Dobra, czyli on jeszcze trzeba go tutaj zrobić. Okej. Obrócone. No i dobrze. I kolejne. I następne. I jeszcze jedno. Proszę bardzo. Teraz wystarczy wszystkie. W sumie um, nie. Mądrzej to zrobię, jak e, dam tu, tak? Teraz w jedną stronę. O. Dobra. I teraz proszę bardzo. No i teraz sobie po prostu będę to kopiować i będzie łatwiej, jak sobie to skopiuję, e, niż, niż po prostu odwracać każdy po kolei. Dobra. To w ogóle nie jest łatwe zadanie to wszystko, kurczę. Nauczyłem się tego budowania, słuchajcie, ale wciąż jest trudno. Wciąż to nie jest tak, nie przychodzi z taką super łatwością. Dobra, teraz na dół. Ok, mam drugie. Trzecie. Dobra, słuchajcie, już mam tutaj trzy różne, zaraz czwarte dorobię. Potem będę tylko łapać dalej ten edytor i będę odwracać w różne strony świata. No i chcę to ustawić w różnych częściach naszego zoo i napisać na przykład tutaj pawie, żubry, bizony, no żubrów jeszcze nie ma, ale bizony, mamy też żółwie, w sumie jeszcze nie mamy, ale mamy gotowe miejsce na te żółwie, więc żółwie, o, nie da się tego całkiem przenieść, widzicie, o, czyli muszę całość zaznaczyć chyba i dopiero wtedy przenosić. Szkoda, kurczę, powinno się jakoś to zrobić, że jak już się połączy coś z jakim, jakimś obiektem, to wtedy to się staje jednym obiektem, ale no nie wszystko tak działa, nie wszystko tak działa. Dobra, to mamy to jedno, ja to sobie skopiuję, o, w tej części, tutaj na wejściu warto też pokazać ludziom, niech wiedzą, w którą stronę mają iść, po co. Tak jak mówiłem, teraz w niektórych odcinkach albo no w części niektórych odcinków chcę się skupić na tym, żeby zbudować takie właśnie upiększacze jakby tej przestrzeni. Bo wiecie, mamy sobie to zoo, E, mamy te, te zwierzaki i tak dalej, ale tak naprawdę to są e, różne drogi, różne sklepy i różne wybiegi ze zwierzętami. A mi zależy na tym, żeby to zoo jednak no, było spójne ze sobą, bo e, ta afrykańska część już nam się tak trochę udała, jest taka spójna, e, tam wszystko ze sobą gra. Mm, a tutaj w tej części jest tak no pusto moim zdaniem, wiecie. Te zoo tak naprawdę nie wyglądają, że, że no, jest, są takie pustki, są tam jakieś lampy, e, fontanny, właśnie o takie drogowskazy, które teraz robię, więc stawiam je tutaj w różnych miejscach. O, tu widzę, mam jakiś problem. Nie idzie tego. Czemu to mi tak? Dobra, to tutaj ustawimy przed wejściem. Mhm, gitara. Dobra, tu sobie ludzie chodzą, tu się nic nie dzieje. Dobra, no pora coś napisać. Zacznijmy od pisania. E, gdzie tu to było? Tu nie, to nie to. A w sumie dobra, nieważne. Najpierw ustawmy. Ustawmy, że to będzie szło na pawie. Dobra, o, to idzie na pawie. Drugie tutaj. I koło. Mhm. Drugie idzie w tamtą stronę, może, nie wiem, napiszemy tam, że e, strefa afrykańska, bo Afryka, o, tak napiszemy. E, dobra. Tutaj następne, niech idzie w tę stronę. Tam gdzie jest, jest niedźwiedź, więc napiszemy, napiszemy niedźwiedź albo coś jeszcze. I drugie w tę stronę, o tak bardziej, to tu byśmy napisali, że to są, o, żarcie. Że żarcie. Dobra, mamy już każdą stronę jakby ograną. Teraz pora napisać znak. Mamy pawie, proszę bardzo. O mój Boże, to jest do, do góry nogami. O nie, teraz muszę to... O nie! Muszę to prze... w każdym tym znaku, który skopiowałem, muszę to dać dookoła. O mój Boże. Ja to przetnę, słuchajcie, i zaraz do was wrócę, bo ja muszę cofnąć to wszystko. O mój Boże, dlaczego? Za co? Za co? Dobra, udało mi się zrobić to samo, co pokazywałem wam wcześniej, ale w końcu najpierw, najpierw zrobiłem tekst i się upewniłem, w którą stronę ten tekst się e, pokazuje. Dobra, mamy pawie, sklepy, toaletę. E, no i git. Słuchajcie, także rada na przyszłość. Zawsze pamiętajcie, żeby w tych znakach najpierw zrobić jakiś napis, nawet testowy A B C i zobaczyć, w którą stronę on się odwraca, bo potem zmarnujecie mnóstwo czasu, naprawdę, tak jak ja. Zrobiłem jed-, jeden, jeden, e, znak, potem go skopiowałem w różne miejsca i to był dramat, bo wszystkie były źle. Dobra, pierwszy ustawiony. Ym, gdzie jest ten drugi? Tu był drugi. Widzicie, ja tutaj mam ten testowy, ten A B C. Testowałem sobie, zobaczyłem, jak to wygląda. Ok, Afryka.
Dobra. Mówię, trzeba zrobić testy, bo wtedy jest lepiej. No i nie działają polskie znaki z tego co widzę, także może w innym foncie wybierzemy jakiś inny. Chyba nie, w ogóle chyba polskie znaki nie działają. No niestety trudno, da się to jakoś przeżyć. Nie jest idealnie, no ale dobra, trudno. Nic z tym nie zrobimy, słuchajcie. Zostawiamy tak jak jest. Mm, dam po prostu niedźwiedzie, ale tak e, niech sobie jest jak jest. Dobrze, ja przeciąłem przed chwilą, bo trochę z tymi znakami mi się zeszło, a nie chciałem, żeby cały odcinek polegał na tym, że ja buduję te znaki. Trochę mieliśmy tą wpadkę właśnie z tym, że e, ten znak nam się poodwracał. Mm, słuchajcie, jestem teraz w tej drugiej części zoo, w tej części afrykańskiej, ale z takiej trochę innej strony. Mm, tutaj, gdzie nasz, jak widać, zepsuty e, akumulator działa. Chcę go trochę tutaj przy, przykryć tymi krzakami, bo jak dobrze pamiętacie, tuż obok jest teraz e, wybieg dla niedźwiedzia. Więc tutaj ludzie będą sobie przechodzić. Właśnie tak patrzę, na chwilę zamilkłem, bo tak widzę, że tu pustki są i w sumie mm, zastanawiam się, czemu one tutaj są. No ale dobra, mniejsza z tym, zaraz to zbadamy. Mm, dobra, tutaj te, te kamienie, które ostatnio robiliśmy, zobaczcie, o wiele lepiej faktycznie to wygląda, co? Bo się wchodzi do, taki, do takiego wybiegu mm, i zobaczcie, są takie różne miejsca i rzeczy. Dobra, mm, ja tu sobie poprawię. O, jeszcze raz. O, przesuwamy to tutaj. Bo chcę trochę pozmieniać tutaj, żeby nie było tak, że wszystko jest w jednym miejscu powrzucane. Dobra. Gdzie to było? Ścieżki nie, dobra. Tutaj trochę. Bo chciałem zrobić, słuchajcie, takie jakąś wodę, nie? Niech sobie wchodzą, czasami się wymoczą, jak potrzebują. E, niech sobie popijają tę wodę. Jolo, słuchajcie. Jakaś woda musi być na wybiegu. Dobra. I chlub. O dobra, ale wyżej się nie da coś widzę. Kurde, czemu się nie da? Trzeba to teraz poprawić, ale trzeba najpierw wodę chyba wywalić, bo teraz będzie... No właśnie, tak myślałem. Trzeba najpierw wodę wywalić, bo teraz z tego nic nie będzie. Dobra, czyli to jest trochę za wysoko. To trzeba trochę wyrównać tak, żeby to było takie lekkie wejście. Więc wywalamy wodę. Mhm. Dobra, teraz rzeźbienie. I o, właśnie o to mi chodzi, że takie o, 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 takie jak na plaży się wchodzi, nie? Że nie jest od razu takie, wiecie, wchodzicie i pff, tylko, tylko wchodzicie i <laughs> jest trochę, no, jeszcze taki spadek. Dobra, to tu jest git. E, tamten guziec chodzi, tam były te dwa małe strusie. Mhm, to też trzeba przenieść tutaj, gitara. Dobra, taka woda może być, nic tam im więcej chyba na razie nie dodaję. E, Co tu trzeba dodać? Oczywiście trzeba uzdatnianie wody dodać, żeby to złapało, bo za chwilę to nam zepsuje się wszystko. Widzicie? Już wiem, już wszystko wiem. No znaczy nie wszystko, ale wiem o tej wodzie, bo wcześniej zrobiliśmy tą wodę i się już jakby okazało, że trzeba takie coś zrobić. Klik.
Dobra, ale słuchajcie, to nie będzie tak samo stało, tak bez sensu tutaj, więc trzeba to jakoś mm, czymś obudować, no bo stoi sobie taki, mm, nie wiem, tutaj oczyszczacz wody i tak stoi bez sensu w trawie płaskiej, więc może przykryjemy to trochę kamieniem jakimś, albo może... Hmm. Najpierw trzeba w ogóle drogę zobaczyć, gdzie ta droga idzie, w którą stronę. Idzie tutaj. Takiego zakrętasa zrobię, żeby to poszło o dokładnie tutaj. O, udało się. Nie jest prosto, widzę, że ta droga trochę jest krzywa, ale to nie jest istotne. Dobra, teraz zaznaczę sobie ten budyneczek. Właściwie to nie jest budynek, tylko taka ozdoba, ale skopiuję sobie. Kopiuj. Mhm. I cyk, będzie zasłonięte, będzie gitara. Może tutaj. O, gitara. No trochę się wtopiło w teren, no ale dobra, trudno. I jeszcze jedno, żeby przykryć z drugiej strony. O, tu drzewo, tu jeszcze jedno, gitara. Dobra, te kwiaty, żeby było porówno tutaj, może mm, tu. O, jeszcze jedna, ale w takiej samej linii prawie. Dobra, i może jeszcze tu, o. Też nie ma co szaleć, ale może jeszcze, o, tak, kurde, no nie mogę odwrócić tego. O, dobra, raz, dwa, trzy. I tu też takie wejście drobne. Dobra. Więcej nie ma co na razie, bo i tak, no słuchajcie, tam tyle goście widzą, później już nie widzą. O, tu zakryję takim głazem, jakimś takim innym, żeby nie były takie same. O, ten jest za wielki, ten jest dziwny. Dobra, jakiś taki mniejszy, cyk. No to by było spoko nawet, ale tak może gdzieś... O Jezu, czemu to się tak... O, już lepiej. Dobra, cyk. Gotowe, jest zasłonięte póki co. Jeszcze tutaj. Nie, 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 nie edytuj. Dobra, czyli mamy już, słuchajcie, wodę. Jeszcze nie ma zasilania tutaj, no trudno, ale woda będzie działać, będzie sprawdzana co trzy miesiące, żeby nam się nie zepsuła i będzie dbać o wodę, o wodę dla strusi i... Tam dalej mamy przecież będziemy mieć, um, myślałem o żółwiach albo o czymś takim małym, co nie przeszkadza nam. Dobra, czyli mamy tutaj już prąd. Prąd jest gitara. Dobra. No i prąd tam, jeden prąd to był taki generator. W innym miejscu jest ten taki wiatrak, a tutaj postawiłem na energię słoneczną. Więc mam nadzieję, że się jakieś punkty za ekologię potem będą przyznawane, to mam nadzieję, że coś dostaniemy. Dobra, przejdźmy do naszych żółwi. Żółwie już są kupione. Wyślij do zoo. Klik. Dobra. Tu się nic nie dowiemy. Muszą je przynieść i wtedy będziemy wiedzieli, co dalej mamy robić. No ale ja już tu za chwilę sobie obczaję już takie niektóre rzeczy, które można zrobić bez ich udziału, czyli wodę.
Proszę bardzo. Tutaj takie kółko zrobimy. Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Właśnie tutaj staram się robić takie, żeby to było takie lekkie wejście, ale widzę, że ta trawa wysoka w ogóle nie pozwala mi zobaczyć, jak to wygląda. Kurde, dobra. Muszę to zrobić coś inaczej, żeby to mi się ciągle tą farbą nie zmieniało. Dobra, może być. Okej. To tu mamy już takie głębsze. Nie wiem, jak, jaką głębokość potrzebują te żółwie, bo to są żółwie lądowe, więc one tam z wody, to wiecie, za dużo korzystać nie będą. Mam tylko nadzieję, że się nie utopią, Boże, że wiecie, że bo one są ciężkie dość, nie? No to sobie wejdą, chlupną i będzie koniec. O, umrze ze starości niedługo. No widać, już taka starzynka jest, już takie, taka sierść już nie taka, już ojej. Słuchajcie, mamy śmierć w naszym tutaj parku. No trudno, słuchajcie. Jak ze starości, no to jakby nie mamy na to wpływu niestety. Takie jest życie. No trudno, no. Przyjdzie następny. Będziemy opłakiwać go yy, i jakby no. Trudno. Takie jest życie. Jak to dalej wygląda? Oni tu jeszcze spoko. Więc dobrze. Guziec widzę, widzę, że będzie jakieś potomstwo jeszcze, więc gitara. Dobrze, czyli mamy tutaj tą samiczkę i jej synka. Więc będzie trzeba kupić chyba jeszcze znowu. Szukamy widłoroga. Gdzie on jest? O, widzicie, to jakiś widłoróg amerykański. Adoptuj. Wysyłamy do zoo, proszę bardzo. Chodzi o to, żeby był jakiś inny samiec, e, który... O co tam? O, dobra, struś czerwony. E, czerwonoskóry. E, już prawie zgubiłem wątek, słuchajcie. Chodziło mi o to, że mm, wzięliśmy teraz samca, żeby e, nie było tego rozmnażania w, wsobnego, czyli żeby jakby ten synek nie rozmnażał się ze swoją matką, bo przez to geny są złe. E, dobra. Tu jest wszystko na razie czerwono. No i chodzi o to, żeby tam był też inny samiec w tej zagrodzie, żeby oni się ze sobą nie rozmnażali. A dzięki temu, jak się rozmnoży ta matka z innym samcem, to może jakieś na przykład będziemy mieć teraz, teraz jakąś córkę, coś takiego. Więc potem zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Dobra, panie żółwiu olbrzymi, co tu potrzebujesz? E, dobra. Okej, trochę mamy zbadane już rzeczy, więc to jest bardzo dobrze. Z żadnymi gatunkami na razie nie chcę, albo jeszcze nie zbadaliśmy tego. No dobra, to zaraz zbadamy, zobaczymy, co się uda. Słuchajcie, pora zbudować im tu fajne rzeczy, więc tak, najpierw biom, może najpierw, dobra, trzeba filtry włączyć, ale zobaczmy, przypomnijmy sobie, co oni tu potrzebują tak naprawdę.
Środowisko, to była Afryka, ale może zrobimy teraz najpierw trawę, bo widzę, że jeszcze czerwono. To trochę tej trawy i piasku mniej. E, dobra. Skała, proszę bardzo. Trochę takiej trawy od tutaj. Trochę to muszę powiększyć, bo tego piasku naprawdę mamy dużo do usunięcia. O, już się piasek, o, już jest na zielono piasek, ale jeszcze trochę tutaj poćwiczę. Proszę bardzo. Piasek jest na zielono, trawa jest długa też idealnie. Okej. Dobra, ja myślę, że już takie o, jeszcze kosmetyczne rzeczy zrobię, ale wszystko już jest na zielono, więc to jest bardzo dobrze. No i słuchajcie, miejsca na wybiegu mają mnóstwo, bo potrzebują dwieście trzydzieści pięć metrów kwadratowych, a my im daliśmy aż dziewięćset. Więc słuchajcie, mogą się rozmnażać, może ich tu być dużo i wszystko będzie w porządku. Dobra, to była Afryka i trzeba tego biomu też poszukać. To najpierw biom e, tropiki, ok. I kontynent to była Afryka. Dobra. Co my tutaj mamy? Wszystkie. Trzeba to zazielenić wszystko, więc słuchajcie, dajemy tutaj różne te rzeczy, żeby było ładnie, żeby było im tutaj przyjemnie. Dobra, pierwsze mamy. Jakieś drzewo trzeba dać też, może o, z tej strony, gitara. Cyk. Jakąś palmę, bo w końcu to jest, wiecie, afrykańska część, tak? No to tutaj o, następne. O, to za duże, za duże. O, takie coś może tutaj, niech taki, wiecie, gąszcz będzie troszkę. Jedno z drugiej strony i jeszcze może jedno, żeby, żeby nie było, chociaż, o, dobra, nieważne. E, zróbmy im mm, jaskinię. Niech mają jaskinię, ale o, o, chyba z tego nie będzie, to za małe coś się tu mam. Ale zobaczymy. Chciałbym im zrobić taką jaskinię, taką, którą sam im zbuduję, czyli że wiecie, że podniosę teren, potem go tam trochę zniszczę na dole, dzięki temu się zrobi dziura w ziemi. Zobaczymy. Trzeba tą górkę zrobić tutaj jakby na środku bardziej, bo jeśli będziemy bliżej e, ogrodzenia, to niektóre zwierzaki potrafią wyskoczyć za ogrodzenie, jeśli ogrodzenie, ogrodzenie jest za nisko. Więc dobrze, ja tu sobie wezmę teraz łyk, łyka coli i mogę mówić dalej. Dobra, jedziemy tutaj. Tutaj jeszcze uderzę tu. Chociaż może... Dobra, ta liana jest trochę bez sensu. Widzę, że nie ma sensu. O Jezus, to jeszcze większa jest. Nie, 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 nie. Chyba sobie daruję w ogóle ją, bo coś tu nie mogę... <clears throat> nie mogę coś tutaj podłączyć tego. Zamiast tego właśnie jakieś takie, takie krzewy bym dał. Tylko właśnie patrzę, jak to zrobić, żeby to, wiecie, też za dużo ich nie było, nie? Dobra, tu mogę dać, bo tu nic nie ma między tymi drzewami. I na górce też coś dam, żeby to nie była taka sucha, pusta góra. Dobra, tutaj jest porzo, to jednak dam. Myślałem o tym, żeby tego nie dawać, ale o, może jest inny. No właśnie. Jest takie ładne. Tutaj drugie. Okej.
I tu jeszcze, o. No i myślę, że o, już jest trochę zielono, jest przyjemnie, jest mała woda, o, takie inne drzewo też, takie jakieś czerwone rzeczy tam ma, chociaż nie wiem. Może taka paprotka, o, przy tej wodzie, o. Przy tej wodzie też trzeba trochę przyozdabiać, więc to jeszcze jedno, drugie. Dobra. I takie mniejsze tu obok, żeby nie było, że wiecie, że o. Widzicie? Super. Mi się to bardzo podoba, że takie to jest wtedy, mm, no, że nie rośnie sobie samo drzewo, tylko coś tam, jakieś krzewy małe obok niego też są. Żeby to nie było takie łyse, takie sztuczne. Dobra, tu jeszcze takie, o, proszę bardzo. Już mi, już mi się coraz bardziej to wszystko podoba. Dobra, jeszcze tutaj. Okej. Dobra, misiaczki kochane, tutaj jeszcze takie większe wam walnę. Macie tej zieleniny, słuchajcie. O Boże, ile wy tu macie? Dobra, tu jeszcze w wodzie jedno. Coś innego jeszcze takie, o, mniejsze może jeszcze tutaj, ale tak, żeby było przy tym, przy... O Jezu, ciągle mi tutaj do tego, dociąga do tamtego drugiego. Dobra, już powinno być git. Co możemy jeszcze wstawić? Czy drzewo? To jest dużo drzew w sumie, ale jedno można, nie wiem, coś takiego mniejszego może. O, tutaj jakieś, o, gitara. Jedno. Takie inne trochę, o, drugie tutaj. No i już, nie ma co, wiecie, słuchajcie, też tutaj szaleć. Może jeszcze na tej górce coś walnę, żeby nie było dalej tak sucho. Ale to też w sumie... O, dobra, tu. Jeszcze tutaj taki jakiś krzew, a może ten mniejszy. Gdzie to są te mniejsze? Gdzie one tu były? Tu są, dobra. Raz, trochę większy. Dwa. No i git, słuchajcie, myślę, że powoli tutaj już jest ok. Sprawdźmy jeszcze, czy to wszystko jest w porządku. Mm, urozmaicenie jeszcze jest potrzebne. Dobra. A z tych rzeczy to jest tak. I schronienie. No właśnie, tu chcę zrobić tą jaskinię. Ale najpierw, gdzie to tu było? Wszystkie nie paw, tylko właśnie poszukajmy rzeczy dla naszego żółwia. Gdzie to tu jest? Tu nie. Gatunek. Panie żółwiu, gdzie pan jest? Dobrze, jest żółw olbrzymi. Jest jeszcze żółw słoniowy, słuchajcie, jeszcze chyba większy on jest w ogóle. No ale to zobaczymy. Zobaczymy, może można je razem wstawiać do jednej zagrody, bo na razie nie zbadaliśmy tego, więc nie wiemy. Ale może jak zbadamy, to będziemy wiedzieli. Dobra, szukam tutaj teraz e, rzeczy dla niego. Więc dobra, schronienia to takie, no średnie są raczej. Więc nic z tego nie użyjemy gotowego, więc ja bym zrobił tą jaskinię jednak. Dobra, teren. Trzeba to podciągnąć jeszcze trochę, no bo trzeba mieć w czym tą dziurę zrobić, więc tutaj jeszcze musimy chwilę podziałać. Dobra, to jeszcze tak wyrównam, żeby to było tak, wiecie, w miarę równo, żeby nie, się tak nagle bez sensu nie podnosiło wszystko. Dobra.
Teraz trzeba tak. I tutaj właśnie, tu mniej więcej w tym miejscu bym to zrobił. Coś mi tu nie łapie, trzeba chyba odtąd aż. O, odtąd trzeba. Dobra, czy już powoli mamy tutaj jakąś taką lekką dziurę, ale jeszcze trzeba trochę bardziej... O, żeby od razu taką większą zrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, już jest trochę tutaj coś, coś tu się dzieje. Mam nadzieję, że to jest w porządku. Dobra, jakiś tutaj dach teoretycznie jest z tej ziemi. Mam nadzieję, że to im będzie pasować. Dobra, ja bym teraz jeszcze wstawił tutaj z wybiegu te leżanki. Zobaczymy, jak tu to położymy. Czy oni to rozpoznają jako... O! Zniknęło nam! Dobra, czyli nie możemy tego tak dać. Dobra, to nieważne. Ja zaraz zrobię dach inny z tego. Um, kurde. Czy to musi... Może to chodzi o to, że taką wysokość musi mieć. O to chodzi. Dobra, to tak jak powiedziałem, zrobię dach, to wrzucam tak jak jest. Um, dokończę jeszcze ten teren, żeby to nie było takie trochę łyse. Chociaż z jednej strony tutaj jak na belkach coś post... O Boże, uderzyłem tutaj, słuchajcie, w stół. Pewnie usłyszeliście to wszystko, no ale... No ale trudno. Dobrze, teraz tak. Ym... To będzie ok, tylko trzeba to trochę jeszcze podnieść. Karol, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? Trzeba to cofnąć trochę jeszcze i powygładzać całość. Bo słuchajcie, wpadłem na ten pomysł, że skoro się nie da zrobić tak, jak chciałem to zrobić, to zrobię takie, takie zadaszenie może jakieś drewniane albo coś takiego. Wezmę to stąd. O, i wezmę tylko to. Cyk, jedno, drugie. A to mi się coś popsuło, słuchajcie. O, dobra. O, czy, dobra, czyli mamy jedno jest. W tę stronę. Kurde, nie chcę się tak złapać, żeby było idealnie. Muszę tutaj poszukać e, tej opcji, która mi pozwoli to trochę inaczej zmieniać. Dobra, w nosie to mam. Słuchajcie, niech to się nigdzie nie przeciąga, tylko niech będzie tutaj w porze, ok. I trzeba teraz lekko to podnieść, więc ja to zacznę to od środka, żeby wiedzieć, jak to rozbudować dalej. Dobra, teraz w tę stronę. O, dobra, to jest ziemia. Więc z tej ziemi trzeba trochę to na górę postawić. Może nie w ten sposób, ale o, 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 tu już jest dobrze. Dobra, to już mamy takie jakby w jedno miejsce. To przesuwamy może wtedy bardziej... Boże, czemu to się tak dzieje? Bardziej tutaj, o, to już mamy dwa zadaszenia. I teraz uderzę na środek, skopi- o nie, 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 nie skopiowałem jeszcze. Teraz skopiuję. Teraz na środek, proszę bardzo. Cyk.
Dobra. No jest w miarę równo. Jest tak, jest okej, no. Że będzie takie zadaszenie. Tak jak cień, ten cień pada, tak będzie to zadaszenie. Więc to jest w porządku. No i jeszcze trzeba trochę jeszcze jedno. O. Trochę tam podnieść z tej ziemi, tak mi się... Chociaż z drugiej strony dobra. Słuchajcie, ta ziemia trochę się przysypała, powiedzmy, tam e, na tej górze, więc to może być w nosie. Dobra, co tu mi się kliknęło? O. Cyk. Cyk. I zobaczcie, jaka ziemia. Kto o jakiejś ziemi mówił? To nie żadna ziemia. Tu się nic nie stało. Zobaczcie, tu po prostu sobie rosną rzeczy. Tam się nic nie stało. Dobra. Mm, teraz słuchajcie, może jeszcze to jakoś zmienię lekko. Coś tu z tym zrobię. Mm, wciąż oni tego nie widzą jako schronienie. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba. Może jeszcze jak przeciągnę to. Okej. Dobra. Mm, już wydaje mi się, że tego jest więcej. Gdzie tu były takie? To jest to chyba. Dobra, skopiujmy. Nie chcę edytować całości, chcę tylko skopiować tą belkę, bo ona jest mi bardzo potrzebna. I teraz te belki poustawiam tak, jakby one były, y, trzymały to wszystko. Tak niby, że niby to one trzymają. Więc dobra. O, tak krzywo się ustawiło. Więc trzeba będzie to tak zmienić. Dobrze. Już, już, już. O, dobra. Trochę niżej. O, dobra. I te też tak samo zrobię, że one sobie fajnie rządzą sobie, sobie są, ale trzeba je trochę najpierw jeszcze wyprostować. O. I teraz w prawo. I trochę na dół. O. No i git. Dobra. I to tak samo. Trochę tutaj i na dół. Cyk. No i słuchajcie, gitara gotowa. Zobaczmy, czy oni to rozpoznają jako... E, nie, nie rozpoznają. Kurczę, a może trzeba czas włączyć? Włączę czas i może dzięki temu oni jakby rozpoznają, co tu się dzieje, jakby ogarną to, co się wydarzyło. Zobaczmy. O, jest, super, trwałe, trwałe schronienie było, super. To teraz jedziemy z urozmaiceniem. Płot, widzę, się rozwala. No ale dobra, to już zgłoszę za chwilę temu tam gościowi, to on przyjdzie to wszystko naprawić. Um, dobra, to gdzie to tutaj było? Tutaj. Po kolei trzeba wszystko poustawiać. Słuchajcie, pierwszy raz chyba mam żółwie w jakimkolwiek zoo, jak sobie gram. Czy sobie gram prywatnie, czy gram w to tutaj zoo z wami, to chyba pierwszy raz mi się trafiły żółwie. Więc jestem zadowolony, słuchajcie, nigdy nie widziałem, jak one się tutaj zachowują. Czy one będą tutaj skakać gdzieś w miarę swoich możliwości, czy będą, nie wiem, do tej wody podchodzić, czy, czy nie, nie wiem, będą się jakieś tutaj ganiały, może będą tylko odpoczywać, może nic nie będą robić. No ale zobaczymy, co to będzie. Ustawiłem tutaj zraszacze. Tutaj jest to takie, co ziółka pachną, czy coś takiego. Mhm.
Jeszcze jedno gdzieś tutaj, gdzie jest tak zielono. Mhm. Dobra, no i piłka. Piłka tutaj chyba była tam już. Nie, piłki jeszcze nie było. Dobra, piłka może... Tam był zraszacz. Dobra, to piłka jedna tutaj, druga tutaj, cyk, gotowe. Mm, tu chyba nic więcej nie ma. Ten lody, te lody już im tutaj postawiliśmy. No dobra, jedziemy dalej. Mm, proszę bardzo. Trzeba oczywiście miejsce do żarcia mieć, tak? Nie ma tak, że, że tutaj nigdzie tego nie będzie. Dobra, tam jest woda, więc żarcie niech będzie tutaj. Wszystko blisko e, tego wejścia. Dzięki temu ten dozorca, jak przyjdzie, opiekun, to on przyjdzie, od razu zrobi swoje, w sensie nasypie to, to jedzenie, wyczyści wodę i pójdzie dalej. Dobra, mm, zobaczmy, czy to jest w porządku już. Puściłem czas tym razem. Ok, urozmaicenia są sto procent. Super, dobra, bardzo fajnie. Dobrze, czyli mamy te zwierzaki już dwa. Gościu, to trzeba przyjść tutaj nasypać im. Słuchaj, wezwijmy wszystkich ludzi, niech przyjdą, ponaprawiają, zrobią swoje. A przyszedł jakiś typek, coś tam pewnie zrobi już. Dobrze, mamy tutaj... O, słuchajcie, tego nie było na tej ikonce, tej takiej ikonce, jak go kupowaliśmy, ale on jest albinosem. Gdybym wiedział, to słuchajcie, o, to już wcześniej bym tutaj zapowiedział. To jest pierwszy albinos w naszym zoo. Bo może być tak, że zwierzaki, które się rodzą w zoo, albo które kupujemy, e, są albinosami, słuchajcie. I ich sierść jest biała, oczy takie czerwonawe, e, no i są więcej warte, słuchajcie, na rynku mm, tych zwierząt, że tak powiem. No dobra, słuchajcie, ja bym na tym kończył ten odcinek. Zbudowaliśmy wybieg dla naszego żółwia. E, pierwszy raz będę mieć żółwia w ogóle tutaj e, w Planet Zoo. Mm, widzę, że tutaj mamy już tego albinosa. Zobaczymy, jak tutaj potem będzie z potomstwem między nimi. No i słuchajcie, skończyłbym ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym pogramy nieco więcej, nieco bardziej zimowo, ponieważ już niedługo do Planet Zoo pojawi się specjalny arktyczny pakiet, gdzie pojawią się nowe zwierzaki. Więc zapraszam Was do zobaczenia mojego jakby newsa, wideo newsa, w którym dokładnie opowiadam o tym, jaki nowy pakiet nadchodzi i co będzie można w nim znaleźć. A tutaj bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Tak więc do zobaczenia, no i cześć!